Ty mówisz, Tomek, że Radom, ten rynek w Radomiu kiedyś nazywał się Żydówka, tak? Do końca.
Tak.
Żydówka, miasto po prostu, jadę do Żydówki. Tu sami Żydzi mieszkali.
Kiedyś tak.
Kiedyś tak, przed, przed drugą wojną światową.
No, dokładnie.
Także Kazimierz Wielki funduje miasto, tak, zakłada miasto i pewnie osiedla dużo Żydów, bo on był taki właśnie, wiem, że w Krakowie też Kazimierz tą dzielnicę właśnie wybudował i osiedlił chyba dużo Żydów. No i tu się osiedlali. Nie wiesz, co, co, co tu przed wojną, jaki przemysł tu był.
Przed wojną, już ci mówię, no z, z przed wojną, jak to ci to powiedzieć, no kurczę, mam gazetę w domu.
A ty pochodzisz z Radomia, z, z dziadkowie też, tak?
Tak, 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 tak. Tak, tylko wiesz co, ja bym ci dał skład gazety takie, słuchaj, z przed wojną jeszcze, bo ja to mam, zbieram takie rzeczy. Bo jest taki historyk jestem.
Tak, masz coś takiego?
<laughs>
A, dobrze trafiłem, słuchajcie.
Ja bym ci dał gazetę, byś przeczytał, słuchaj. Tu, słuchaj, kiedyś, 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 kiedyś był cały kur, tu ten rynek i tutaj, słuchaj, i tu jak Rywańska jest, słuchaj, jak Rywańska tutaj jest, nie? To kiedyś były targi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
A handlowali.
No handlowali ludzie, no i Żydzi tu mieszkali.
I na Żydówkę pewnie się chodziło na zakupy, nie? Coś takiego.
No dokładnie, no.
A były, to, było, to, to była dzielnica żydowska i nieżydowska w Radomiu?